Cześć wszystkim, Zosia Leoszewska z tej strony, łączę się z Tobą z Florydy. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami o, o czymś, co tak naprawdę dla większości jest jeszcze wielkim wyzwaniem akceptacji siebie i swojego życia. Dlaczego to jest takie bardzo ważne? Bez akceptacji jesteśmy bardzo sfrustrowani i tak naprawdę walczymy ze swoją rzeczywistością. Dopiero gdy zaakceptujemy siebie, tak naprawdę świadomie możemy kształtować nasze życie, zmieniać nasze życie. I tutaj nie chodzi o to, że my e, jest, musimy z czegoś rezygnować, tylko tak naprawdę e, bierzemy nasze życie takie, jakie jest, bez takiej właśnie negatywnej oceny. I jak w ogóle pomóc sobie z taką właśnie akceptacją? Przede wszystkim, po pierwsze, musisz przestać walczyć w ogóle z przyszłością. Musisz zdać sobie sprawę, że już przyszłości nie zmienisz. Możesz to tylko przyjąć jako lekcję. Skup się bardziej na tym, co robisz teraz. Co teraz możesz zrobić, co teraz możesz zmienić. Bo tutaj, tutaj masz właśnie że bardzo duże możliwości, bardzo duży wpływ. Druga rzecz, przestań porównywać się z innymi. E, każdy ma własną drogę, każdy ma własny czas i każdy ma własne wyzwania. I jeżeli będziesz oceniać innych, to często to będzie prowadziło do Twojej frustracji zamiast takiej motywacji. I tutaj tak naprawdę niepotrzebnie tracisz swoją energię, którą tak naprawdę potrzebujesz na, na swój rozwój, na swój rozwój, na, na spełnianie swoich marzeń, yy, osiąganie różnych celów. Kolejna bardzo ważna rzecz, doceniaj siebie za to, co już masz. Wdzięczność tak naprawdę jest kluczem do akceptacji. Yy, bardzo ważna rzecz tutaj, że pozwól sobie na bycie takim, taką niedoskonałą, bo nikt nie jest idealny, ale pamiętaj, że to, że nie jesteśmy idealni, to nie znaczy, że jesteśmy mniej wartościowi. Twoje wady, twoje błędy tak naprawdę tworzą twoją historię, twoją właśnie, twój rozwój osobisty. To jest takie właśnie niesamowite, to że ty będziesz widziała to swoją zmianę z upływem czasu. Kolejna bardzo ważna rzecz to jest żyj tu i teraz. Nie czekaj na lepszy moment, dlatego że życie toczy się teraz, dzisiaj. I skup się na tym, co możesz zrobić dzisiaj, żeby poczuć się właśnie tak radośnie, radosna, szczęśliwa, co na przykład doprowadzi Ciebie do, do Twojego celu, co jest takim szczytem Twoich marzeń. Dlatego bardzo ważne, żebyś skupiała się na tym, co, co dzieje się teraz.
W związku z tym mam dla Ciebie taką małą pracę domową. Postaraj się prowadzić taki dzienniczek wdzięczności. Zapisuj codziennie trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczna lub wdzięczny. Takie nawet najdrobniejsze rzeczy, bo one właśnie budują naszą e, akceptację. Te, te dziękowanie za coś, co już było, coś takiego malutkiego, drobnego, ale to jest naprawdę bardzo ważne, jeżeli chodzi o naszą akceptację. Pamiętaj, że akceptacja siebie, swojego życia to jest proces i im bardziej będziesz właśnie nad tym pracować, to tym bardziej zauważysz różnicę, jak się zmieniasz, że jesteś bardziej szczęśliwa, radosna. W ogóle te twoje odczucia będą takie naprawdę niesamowite. Dlatego życzę Wam wszystkim, że, żebyście zaakceptowali siebie tacy, jacy jesteście, bo tak naprawdę każdy z nas, kto przychodzi na świat, jest po coś potrzebny. Ma jakąś misję do spełnienia i na pewno ma w sobie coś niesamowitego, jakiś potencjał, który może e, wykorzystać w swoim życiu, żeby na przykład jakaś inna osoba z tego skorzystała. Może pomóc innej osobie, dlatego pamiętajcie, o akceptacja to nie chodzi, żeby być idealnym, perfekcyjnym. Możesz mieć masę wad. Tutaj tak naprawdę ci to nic nie przeszkadza. Tylko pamiętaj, że musisz bardzo dobrze mówić o sobie, być swoim przyjacielem, a wtedy będziesz mógł fajnie kształtować, mogła fajnie kształtować swoje życie. Trzymajcie się, kochani, do następnego razu. Pozdrawiam. Pa, pa.